Rozdział 12. Pomysł wprowadzony w czyn. Co w człowieku najwięcej warte? Czym zaimponować Elżbiecie? Pamiętnik Stefana. Elżbietka Niedźwiecka przysłała Stefkowi przez brata książkę, do której przeczytania zachęcała go już kilkakrotnie. Teraz czytał ją jednym tchem. Żałował, że kazał się tak długo namawiać. Żałował, że stojąca za oknami późna jesień nie pozwala zorganizować jakiejś wycieczki do lasu. Książka tak pięknie opowiadała o życiu ludzi serdecznie związanych z przyrodą, że chciało się zaraz, natychmiast iść w ich ślady. Stefan postanowił, że następnego lata we trójkę z Wiktorem i Bartkiem pójdą na długą wędrówkę, zorganizują coś, co chociaż trochę podobne będzie do życia bohaterów książki. Jeden z nich nazywał się Żuraw, był dzielny, mądry i Stefan chciałby go naśladować. Ale zdawał sobie sprawę, że tymczasem przypominał raczej mieszczucha Coto, który stale o każdą rzecz pytał, tak obce mu było wszystko, czego w mieście podpatrzyć ani usłyszeć nie można. Wdzięczny był za tę książkę Elżbiecie. Gdyby nie ona, może nigdy nie zetknąłby się z latem leśnych ludzi. Tyle jest przecież książek na świecie. Dobra z tej Elżbiety dziewczyna w dechę. Chciałby się jej w jakiś przyjemny sposób zrewanżować, ale jak? Pewien pomysł nurtował go od kilku dni, chociaż wcale nie był łatwy do wykonania. Wymagał przygotowań i ostrożności. Ale nadszedł taki dzień, kiedy Stefan postanowił go zrealizować. Kawałek kredy porwany z tablicy szkolnej leżał spokojnie w kieszeni. Stefan czekał tylko na odpowiedni moment. Zmierzch, jak to w listopadzie, zapadał wcześnie, ale do samej kolacji po podwórku i schodach kręcili się gęsto ludzie. Tyle mieszkań w tych blokach. I ludzi tu jak w fabryce. W domu matka kilkakrotnie przypominała mu o wyrzuceniu śmieci. Za każdym razem Stefan odpowiadał: wyniosę, mamusiu, nie zapomnę, tylko lekcji nie chcę sobie przerywać. Było już dobrze po 9:00, kiedy chwycił pełne wiadro i wybiegł na podwórko. Szybko wyrzucił śmieci do blaszanego pudła i pędem wracał do swojej sieni. Przejmujący listopadowy wiatr gonił za nim i oblewał plecy zimnem. W połowie pierwszego piętra Stefan ostrożnie postawił wiadro w kącie i po cichu otworzył okno. Bez trudu wydostał się na niewielki płaski daszek chroniący drzwi wejściowe do klatki schodowej. Wyciągnął z kieszeni kredę i szybko, wzdłuż biegnących nad oknami parteru drutów telefonicznych, wypisał pochwałę na cześć Elżbiety. Nie czuł rozwianej na cztery strony świata czupryny, nie czuł przejmującego zimna, było mu raczej gorąco, śpieszył się, niechby go tu kto dostrzegł.
Zręcznie przełożył obie nogi przez parapet. Już miał zeskoczyć z okna, kiedy biegnąca z góry Alina spostrzegła go i wytrzeszczyła oczy. Stefan, coś ty! Dlaczego wyłaziłeś przez okno? Pytała zdziwiona. Przywidziało ci się. Wcale nie wyłaziłem, tylko okno chciałem zamknąć. Speszył się na chwilę Stefan. Ale dalej łgał już bez zająknienia. Wicher taki oknami trzaskał, mało nie powyrywa. Szkoda szyb, no nie? A ty gdzie o tej porze? Do bloku naprzeciwko. Mamusia płaszcz poprawiała i obiecała dziś odesłać. Alina odpowiadała machinalnie, ale w dalszym ciągu przyglądała mu się podejrzliwie. Stefan czuł, że go uszy palą. Wcale sobie nie życzył, aby Alina roztrąbiła o jego wyczynie. Sam chciał to Elżbiecie pokazać, a może tylko niby niechcący stanąć blisko, tak żeby sama zobaczyła. Ale poza nią nikt o tym nie miał wiedzieć, a teraz trzeba było Alinę czymś zagadać. Słuchaj, Alina, Stefan już zdążył ochłonąć. Co to było z tymi kałamarzami? Co? Co? Z jakimi kałamarzami? Udawała zdziwienie Alina, trzepocząc rzęsami. Nie udawaj, natarł ostro Stefan. Wtedy, kiedy Wiktor bał się klasówki, a ty mówiłaś, żeby się nie martwił, no i rzeczywiście klasówki nie było. Nie było? Alina ledwo powstrzymywała się od śmiechu. To się chyba ucieszył. Nie udawaj, to te chuligany zrobiły, znak postawili. Znak? Jaki znów znak? Ciemne brwi Aliny podskoczyły w zdziwieniu aż na samą górę czoła, blisko miedzianych włosów. Taki. Stefan wyciągnął kredę z kieszeni i na parapecie zawinął kółko z literą N w środku i czterema kropkami. Taki tylko, że zielony, taki sam dostałem wtedy, jak się od nich urwałem. Ten cały szef i Wicek... Ci! Syknęła Alina, wyciągając z palta chusteczkę i ścierając z nią parapet. Stefek, co ty wygadujesz? Tam to już dawno się rozleciało i błagam cię, nikomu ani słowa, to bzdury. Wicek z nimi nie ma nic wspólnego. Bzdury? To czemu tak szybko starłaś? Bo Chybała krzyczy i nie trzeba o tym mówić. Mówię ci, że nie trzeba. A Wicek? O mój drogi, to pięt mu nie dorosłeś, nawet Elżbiecie zaimponował. Czym? Zainteresował się Stefan. Tym, że jest po prostu niezwykły. Żebyś ty widział jego fotografię, artysta. Ma na przykład taką jedną ławkę w parku, na niej otwarta książka, wokoło pełno opadłych liści, a jeden liść jak motyl na brzegu książki. Pokazywałam Elżbiecie, zachwycała się. Powiedziała, że widać w tym twórczą myśl. Tak powiedziała Elżbieta. Tak, bo to jest właśnie twórczość, sztuka, rozumiesz? Pokazać coś, jak nikt jeszcze. Elżbieta się na tym zna, ona też będzie artystką. Ona też mówi, że w człowieku najwięcej jest warta twórcza myśl, a właśnie Wicek... Ktoś otwierał drzwi na piętrze. Alina zbiegła w dół, Stefan pognał w górę. A to się zagadali.
Długo, długo Stefan nie mógł zasnąć. Przewrócił się na jeden bok, potem na drugi. Porządkował to, co usłyszał. Elżbieta będzie artystką, będzie grać na koncertach, a koncert to wielka przyjemność. Więc twórcza myśl Elżbiety na pewno będzie bardzo wartościowa, ale Wicek? Cóż to za nadzwyczajność w tej fotografii? Książka zostawiona na ławce. Korale mecyje, powiedziałby Wiktor. A jak będzie deszcz, książka zmarnuje się, a do tego jeżeli z biblioteki, nic tam do zachwytu nie było. Alina przesadza, jak zwykle. Już prędzej mógłby zaimponować Elżbiecie Kostek. Wszystko umie wytłumaczyć, będzie lekarzem. Może to właśnie jego twórczej myśli ukłonią się nisko, kto wie. Ale czym można zaimponować, jak się ma tylko 12 lat i niecałe 4 miesiące? Stefan wzdycha ciężko i zapada w sen. Pamiętnik Stefana. Deszcz padał dziś od samego rana. Już byłem blisko przy furtce, kiedy przypomniałem sobie o napisie. Wróciłem drugą stroną podwórka i stanąłem naprzeciw naszej klatki schodowej. Ściana była mokra, napis ledwo było widać. To nic, wyschnie i Elżbieta nie będzie potrzebowała zazdrościć jakiejś Basi. Po południu umówiliśmy się u Bartka. Otworzyła mi ta ich sublokatorka, ale nie poznała mnie. Wiktor już był. Bartek wyciągnął jakiś gruby zeszyt i powiedział, że tak dłużej być nie może, że nasze stowarzyszenie nie przejawia żadnej aktywności, że jeżeli tak dalej pójdzie, to trzeba będzie je rozwiązać. Okazało się przy tym, że Stowarzyszenie Trzech Osądzonych posiada kronikę. To był właśnie gruby zeszyt. Bardzo mi się to podobało. Pomyślałem sobie, że Bartek ma głowę na karku, może kiedyś ministrem zostanie albo kierownikiem porządnego sklepu, bo taki kierownik musi być uczciwy i mądry, a Bartek właśnie taki jest. Już by tam w jego sklepie wszystko było na miejscu, a i w ministerstwie miałby porządek. Ale Wiktor nazwał Bartka drewnianą piłą i powiedział, że się przyczepia i szuka dziury w całym. A na to Bartek, że nie o żadną dziurę chodzi, tylko o puste kartki w naszej kronice, które trzeba zapełnić. Bo co tu jest, mówił i pokazywał pierwsze strony. Tu spis członków lub pseudonimy, a tu, gdzie się zaczyna tak zwana działalność, to tylko jeden mój pomysł i to nieudany. Zajrzeliśmy z Wiktorem na tę stronę, a tam karta poliniowana i w każdej rubryce pisze co innego. Czyj pomysł, na czym polega, wynik. Przeczytałem na głos to, co było wpisane w rubryki. Bartłomiej Niedźwiecki. Stwierdzenie, ile każdy z członków 100 traci na wadze w wodzie. Nieudane z powodu braku dyscypliny u Wiktora Kijanki. Tak napisałeś, skoczył Wiktor. Przecież to prawda, powiedział spokojnie Bartek. Gdybyś się wtedy nie spóźnił, nie byłoby całej hecy. Ze Stefanem doświadczenie udałoby się na pewno. Tyś pierwszy chlapnął mnie wodą, sprzeczał się Wiktor, ale niechcący. Chcący czy niechcący, wszystkie włosy miałem mokre. Sprzykrzyło mi się słuchać, więc zapytałem Bartka, co będzie w kronice dalej. Na to on odpowiedział, że to od nas zależy, żebyśmy teraz coś wymyślili ja i Wiktor po kolei, bo on nie może stale za nas myśleć i żebyśmy się zastanowili nad tym jak najprędzej.
Zaczęliśmy się zastanawiać i bardzo chcieliśmy coś wymyślić, ale to naprawdę było trudno. Wreszcie Wiktor wytłumaczył, dlaczego nam nie idzie. Po prostu jesteśmy już przemęczeni nauką. Bartkowi było łatwiej, bo wymyślił pierwszy, a nam coraz trudniej, bo dzień za dniem mamy więcej pozapychane głowy. Zgodziłem się z nim i jeszcze dodałem od siebie, że strach przy takich rzeczach też nie pomaga. Jaki strach? Spytał Bartek. Strach przed dwójką, mówię. Ciągle się trzeba obawiać, żeby dwójki nie złapać, bo nauczyciele są tacy strasznie wymagający, że jak tylko się lekcji nie odrobi albo co, to zaraz dwóje kropią. Wiktor dorzucił, że w ogóle wszyscy geniusze swoje genialne pomysły mieli w tym czasie, kiedy do szkoły nie chodzili. Nawet Archimedes, gdyby codziennie miał zadane na jutro tyle co my, to nie miałby czasu wleźć do wanny i zawołać Eureka. Bartek jeszcze raz otworzył kronikę 100 na pierwszej stronie i zauważył całkiem słusznie, że na samym początku powinno być godło naszego stowarzyszenia, które jednocześnie będzie naszym znakiem, czyli pieczęcią. Wymyślmy zaraz ten znak, prosił. Niech przynajmniej tyle posunie się naprzód nasza działalność. Więc znowu zastanawialiśmy się nad tym godłem, czyli pieczęcią. Próbowałem spleść litery 100 w rozmaity sposób, to bardzo trudne. A Bartek wyrysował raz, dwa. Musiał chyba już wpierw mieć obmyślony projekt, ale nie chciał nam pokazać, dopóki sami czego nie wymyślimy. Wreszcie, widząc, że nie damy rady, położył swój projekt przed nami. Wyglądał tak. Trójkąt równoboczny, w trójkącie 10 do kwadratu, pod spodem 7591. Obaj z Wiktorem nic nie rozumieliśmy. Dopiero Bartek wytłumaczył, że 10 do kwadratu to jest 100, a 100 to STO, Stowarzyszenie Trzech Osądzonych. Zaproponowałem, żeby dodać jeszcze N, to znaczy niewinnych, ale Bartek kręcił głową, że nie. Wiktor znowu wpadł na pomysł, żeby w ogóle zmienić nazwę na Stowarzyszenie Trzech Niewinnych, to znaczy STN, a to znowu można czytać Sten, a Sten to marka pistoletu. Pieczęć z pistoletem to dopiero będzie pycha. Patrzyłem na Bartka, a on tylko spojrzał na Wiktora i mówi: Wiktor Kijanka, niewiniątko numer pierwszy. Wiktor zbaraniał, ale zaraz zaczął się kłócić. Już myślałem, że wszystko skończy się na niczym, bo Wiktor bardzo chciał, żeby na naszej pieczęci był rewolwer, ale w końcu Bartek go przekonał, że z rewolwerem to i bandyci chodzą, a nasze stowarzyszenie ma szlachetne cele. Ty, Bartek, naumyślnie to zadanie matematyczne wymyśliłeś, żalił się jeszcze Wiktor, żebym ja nic z tego nie rozumiał. Rewolwer to rewolwer, ale co znaczą te 7000 z czymś u dołu?
Ech ty z gładkim miejscem na mózgu, zadrwił Bartek. Przecież to data założenia naszego 100, tylko na odwrót. Ostatecznie zdecydowaliśmy, żeby rok skreślić i zostawić tylko 10 do kwadratu w trójkącie. Na dokumentach i listach w prawym rogu pieczęci będziemy dodawać pierwszą literę swego pseudonimu. Wiktor chciał jeszcze, żeby na pieczęci były jakieś miecze albo dzidy, albo chociaż dębowe liście. Ale Bartek sprzeciwił się, bo to staroświeckie, a nasze stowarzyszenie jest przecież zupełnie nowoczesne. Ja też tak uważam, że jak już mieć model, to ostatniej marki. Bartek zobowiązał się wymalować nasze godło w kronice niebieskim kolorem. Niebieski to wiara, a my przecież wierzymy, że wreszcie cała klasa z tym Lizusem Sewerysiem razem pozna swój straszny błąd i zdejmie z nas haniebne piętno, powiedział po swojemu Wiktor. Lizusem? Zdziwił się Bartek. Jak to nie wiedziałeś? Zżymał się Wiktor. Do każdego nauczyciela leci ze swoim wiecznym piórem. Zauważyłem, jak czyha na ten moment, kiedy nauczyciel otworzy dziennik. To dlatego, że na katedrze żadne pióro nie może uleżeć, zawsze je sobie ktoś pożyczy, tłumaczył Bartek. Wiem o tym, nie potrzebujesz mi mówić. Ale dlaczego ani ty, ani Stefan, ani ja nie lecimy do katedry, tylko zawsze ten Sewerek? Dlatego właśnie, że Lizus. Nie, Bartek był sprawiedliwy. Dlatego, że tylko on ma w naszej klasie dobre wieczne pióro. Mnie tymczasem olśniła myśl jak błyskawica. Bartuś, zawołałem, wpisz zaraz do kroniki moje nazwisko w rubryce czyj pomysł. Prędko, Stefan Żurawiec. A jaki pomysł? Dopytywał Bartek, otwierając kronikę. Zobaczycie jutro. Nie powiem, żeby nie zapeszyć. Musi się udać, a wtedy Sewerek razem ze swoim wiecznym piórem będzie siedział spokojnie. Zaintrygowany Wiktor miał wielką ochotę dopytywać się dalej, ale w tej właśnie chwili do pokoju weszła Elżbietka. Nie wiem, co to jest. Przecież podobno jestem wygadany, a tam u Bartka zawsze głupieje i nie wiem, co mówić. Tak było i teraz. Chciałem Elżbiecie coś powiedzieć. Pamiętam nawet, że to było coś ważnego, a język mi skołowaciał zupełnie. Ledwo wykrztusiłem zapytanie o ten pogrzeb. Jaki pogrzeb? Przestraszyła się Elżbietka. Matki jednej z twoich koleżanek. Której? Dopytywała z niedowierzaniem Elżbieta. Skąd wiesz? Obiło mi się coś o uszy. Nie, to na pewno nie u nas. To musiało być w innej klasie. Gdyby to było u nas, to przecież wiedziałabym. Widocznie to nie w waszej klasie. Blagowałem, bo co mogłem powiedzieć innego? Ale z tej Aliny kłamczuch, czego to nie wymyśliła, a ja uwierzyłem jak głupi. Język znowu mi skołowaciał i już do końca nie wykrztusiłem ani słowa. Dopiero na schodach przypomniało mi się, że miałem Elżbiecie powiedzieć, jak bardzo podobało mi się lato leśnych ludzi.